To napisałem.
Najpierw będzie to? A co ona tam robi?
Piję.
A co pije?
Herbatę.
A skąd się wzięła herbata w jej szklance?
<laughs>
Na pewno to będzie pierwsze?
Tak.
Żartujesz. To żarty, Stasiu.
To.
Popatrz na wszystkie. Masz taki, taki obrazek, taki i taki. Co najpierw trzeba zrobić?
To. Nalewaj wody.
No ale gdzie? A skąd się wzięła woda w czajniku?
To jest czajnik.
No dobra, a skąd się...
Nalewa wodę.
Mhm.
Gdzie?
Tu.
Nie.
No gdzie?
Tu.
Tak.
No ale tu układaj, tu jest pierwszy i potem... Co się dzieje z tą wodą?
Potem się gotuje.
No, a potem?
Potem mm, piję.
A skąd się wzięła herbata w jej kubku?
Nalewa.
No ale tu, tu jest ostatni obrazek. No i teraz opowiadaj.
Idzie już. Mama już.
Opowiadaj.
Mama, ty pijesz herbatę w ogrodzie?
Tak?
Tak.
Czasami piję.
No.
A ty pijesz herbatę?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
No dobrze.
Tylko ja lubię wodę.
No okej. To opowiadaj mi, co tutaj mama robi.
Nalewa wodę, potem się gotuje, potem nalewa, potem pije herbatę w ogrodzie.
Mhm. Dobra, uwaga. O, to przeczytaj.
Mama nalewa wodę
No, wody napisałam. Gdzie?
do czajnika.
Gdzie mama nalewa wo- wody do czajnika?
Tu.
Dobra. A tu?
Mama pije herbatę.
To gdzie mama pije herbatę? Mhm.
Hej, mi zapomnieć, no, zapomnieć do, dopisać ogrodzie.
A no zapomniałam. Widzisz, chciałam, żebyś miał łatwiej do przeczytania.
Wiem. Woda Nie wiem, co było dalej.
No to przeczytaj.
Go, go ty, tu je, się woda.
Gotu się. Gotuje się gdzie?
Woda. W czajniku.
Dobra. Mhm.
Mama nalewa. Nie wiem.
No to czytaj.
Nie wiem.
To znasz na pewno.
Go.
Rą.
Ron, go,
Gorącą.
gorącą wodą.
Wodę.
Wodę. W czajniku.
Do kubka.
Do kubka. To jest kubek, tylko szklanka.
Napisałam, żeby było łatwiej przeczytać. Wiesz?
Wiem. Mm, to bo, bo, bo babcia też ma szklaną.
Aha, tak mamy szklanki, no.
No, i jeszcze mama ma, i ja.
No, widzisz. Aha.
I tata.
Czyli tu mama nalewa wody do czajnika, a potem co robi? Co się dzieje z wodą?
Nalewa się gorąca woda,
No woda gotuje się i jest gorąca. A potem?
a potem nalewam
A gdzie?
do szklanki.
Mhm. I jaka jest woda?
Gorąca.
Świetnie. I co tu na końcu?
Gorąco pani woda.
A co tutaj?
Piję ciepłą herbatę.
Dobra. Stasiu, czekaj, ja zobaczę coś.